Wspomniałaś też chyba najbardziej legendarną twoją dramę, dramę z logiem. Co ona ci dała? Jaki plus wyszedł z tego?
Wiele plusów, ale też wiele minusów. Myślę, że więcej minusów niż plusów, bo cały czas to przepracowuję z moją panią psycholog.
Mhm.
I a propos tego, że jestem taka pancerna, taka niewzruszona.
Przepracowujesz co właśnie?
Wiesz, rzuciłam studia prawnicze. Yy, I tak.
Rzuciłaś w tamtym momencie? Dlaczego?
No bo stwierdziłam, że się do tego nie nadaje, skoro zostało mi przedstawione, że nawet nie przeczytałam dobrze yy, prawa autorskiego.
A to nieprawda.
Wiesz. Znaczy, uważam, że to nie jest dla mnie. I to była słuszna decyzja.
Mhm.
Na pewno niesłusznie rzuciłam te studia w tamtym momencie i na pewno wywierało na mnie to presję taką, że nie czułam się dość dobra.
Mhm.
I uważam, że to ciągnie się za mną do dzisiaj, że dalej nie czuję się dość dobra. Czuję się niewystarczająca ym, względem tego, że mogłam coś zrobić lepiej. Czy to zmienię? Nie zmienię. Więc jakby idę dalej i, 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 i cały czas robię rzeczy, które mnie mają zadowolić i któ- przy których poczuję się trochę lepiej yy, i których, które dadzą mi poczucie, że czuję się wystarczająca.